Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagraj z Sowiastym w Diablo 2 Lord of Destruction. Jest to już piąty w sumie odcinek z tej serii gier, nie wiem. Dziś jestem całkiem zamotany. O cholercie, ale mało HP. Pójdziemy się jeszcze uleczyć w międzyczasie, jeszcze wpiszę na pewno Players 8. Dzisiaj będziemy wykonywać według mnie jedną z najtrudniejszych misji w tej grze, gdyż misja będzie się nazywała, nazywa się w sumie, a nie będzie się nazywała. Będziemy musieli odzyskać ten cały, kurde, jak to się nazywa? Młot Horadrimów dla Chelsea. Musimy przejść teraz całkiem spory kawałek, ale to nic nie szkodzi. Czekaj, kurwa, biegnę. Tutaj. Założę się, że tutaj trzeba biec. Wiedziałem. Bo teraz musimy pobiec na wyżyny Tamo i dostać się do klasztoru, skąd Andariel wypędziła łotrzycę. O cholercie. Dobra. Jeszcze coś mi się... Wali mi się coś ze słuchawkami, nie słyszę. Z jednej strony, a z drugiej też. I nie wiem, o co chodzi ogólnie. O kurde. Nie mam tego. Dobra, tutaj będziemy biec na, praktycznie rzecz biorąc, na chama, żeby dobiec. Dobiegliśmy do klasztoru. Będziemy się tutaj jednym słowem rozpierdol. Co tu dużo mówić inny. Musimy tutaj poszukać teraz wejścia do koszar, bo tam znajduje się. W tym odcinku zabijemy tylko tego kowala i w sumie to wszystko będzie, nie będę tam jakoś przedłużał. Strasznie. Następnie postaram się sam przejść drogę do wewnętrznego monastyru, bo tutaj jest zewnętrzny monastyr. Niby mam duży level, a jednak za mały wciąż, z tego co widzę. Cholera. Zaraz spadnę, nic nie mam, fajnie. Znaczy nie fajnie. Ja więcej walę z broni w sumie niż...
Ups. Baraki Obama. Jesteśmy w barakach. Spoko. Ja tak mogę bić. A masz, a masz. O, Healing Potion. Healing, healing, healing. Ile rzeczy gównianych. Zero rzeczy dla mnie. Yeah. Lecz się dziwku. Lecz się, bitch. Łożesz mordzie. O, ale faza. Ja pierdolę. Ale chyba zdeczka tak. Zaszliśmy w sam środek bitw. Nie chcę nic mówić, ale tutaj jest niezła jadka. A jeszcze mnie bijcie, ty. O, jakiś hełm wypadł. Może dla mnie. Oby dla mnie, oby dla mnie. Jeszcze mam ciebie leczyć. Heavy boots. O, bez kitu dla mnie. Kolejny. Dobrze. Krót, Hawk Helmet. Gdzie jest ten Hawk Helmet? A nie, muszę się teleportować do miasta, bo miejsca już nie mam. What the fuck? Jeszcze nie widzę nazw postaci, zarąbiście. Hello, Parkometer. Hello. Wszystko sprzedaję, nie chcę mi się tego trzymać. O, i dobrze. Przepraszam, strasznie mi się odbija. Nie wiem po czym.
Heavy Boots, no jakie? Też Heavy Boots. Zobaczę. Serio? Faster Hit Recovery. FHR. Tutaj. Jasne, że to. Poison Creeper to Raven. A tutaj mam. Jasne, że to. Jeszcze głupie pytanie. Ten. A bez kitu już wiem, czemu tak <laughs> takie obrażenia dostawałem. Nie pierdzie. Ale a Raven mogę dwa przyzwać. Ha, ha, ha. A to nie zmienia faktu, że no nie wiem, gdzie jest ten kowal. Coś ci nie pasuje. No kurde, te wilki ode mnie więcej walą, coś mi się zdaje. Wiecie? Zajebać idzie. A masz, a masz, a masz. Dobrze, że te bone magii, chociaż tutaj widać moją siłę troszeczkę. Nie cofam się. Ja nie powinienem dostawać. O. Poziom. Trzymamy poziom, panowie. Ej, to nie jest śmieszne. Tutaj maną też nie sram. Coś czuję, że tutaj jest ta boss. Minibus. Nie, nie był. Sorry for two-handed sword. O, to może być dobre. Słabe. Powiedziałem, że może być. Ale nie jest. Więc proszę mi tutaj mnie nie denerwować. Experience to... Jakie miałem dawać? Cholera. Dwa chyba do tego. Dwa do tego i jeden do tego. A, do energii miałem dawać aż tam osiągnę tam chyba 60 poziom. Myślę, że ja ciebie nie widzę. Ale ja ciebie widzę. Ja ciebie dobrze widzę. Nie, w sumie wyjdźcie pierwsi. Ja nie mogę. Byłem u manikiurzystki. To taka przenośnia, taki żarcik, nie sucharek na początek dnia. No ja.
Nie chcę nic mówić, ale ja miksturek many nie mam. I mam. Znowu. <laughs> A, już wiem czemu tak zjeżdżało mi manę. To wszystko wyjaśni. Dobra, ja tam biegnę dalej. Gdzieś tutaj musi być ten walony młoteczek na mapie. Nie, ale jest wejście do więzienia. Czempioni. Ja pierdzielę. Light Healing Potion jest w końcu. Miksturka. O, czekajcie, czekajcie. Już chyba wiem, gdzie to będzie. Ej, ale ja się z wami w takie coś nie bawiłem. Nie. Wiedziałem, że tutaj będzie. O, amulet jakiś wypadł. Ja chyba wiecie co, ja się chyba teleportuję z deczka do miasta. Pójdę popatrzeć jakąś lepszą broń, bo to tak być nie może chyba. No bo na serio to jest deczka leciutka przesada. Żebym ja walił po... Nie w tym sensie walił, jejuś. Wszystko do jednego sprowadzać. Do 27. Od 1 do 27. Czajcie korci mnie, żeby to kupić. Normal attack speed, fast attack speed, właśnie. I tutaj mamy problem. Pójdę sprawdzić, co Hit ma. Gamble.
Nie, gówniane. Gamble nie ma nic fajnego. Jeszcze raz Gamble i znowu nic. Tym razem jednak coś może fajnego tutaj będzie. To może być fajne, ewentualnie jeszcze. Bo ma fast attack speed. Ale jeszcze tutaj widzę coś takiego fajnego. To sprzedamy. A kupimy jeszcze to. O, wiedziałem od razu, że to trzeba kupić. Ja to wiedziałem, po prostu ja to kurna wiedziałem. Jak on to robi, proszę państwa. Od 20 do 45 teraz możemy walczyć. I zaraz tam wrócę. Te poboczne potworki trzeba pozabijać. Bo ich jest strasznie dużo. No jeszcze moja pomocniczka padła, fajnie. I no tak, ja sram hajsem. Żeby co chwilę... Ja tutaj mam problem, to co będzie na Andariel? Chyba błąd zrobiłem, że zacząłem nagrywać druida, a nie barbarzyńców. Dobra. Jak tego pokonaliśmy, to z tym nie będziemy mieli problemu. Dobra. Ja lecę na Hama. Fajnie, dwa jeszcze zmarnowałem te.
Yes.
Kurna. Teleporty. Nasycenie. Nie będę nic nasycał, pierdolę. Chyba że masz coś dobrego. Nic na serio. O. To sobie nasycę. Pierdolę. Czemu na amuletu nie mogę nasycić albo czegoś innego? Nie będę nasycał hełmu, bo to nie ma sensu. 57,2 do soketa. Na serio. Regenerate mana. W sumie to mogę sadzić. I git wygląda. Dobra, dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. W sumie zrobiliśmy w tym odcinku to, co chciałem. Nie jest zbyt długi, więc nie będzie męczące oglądanie. Za dużo się nie odzywałem, gdyż jakoś nie miałem jakiejś zbytnio weny tutaj gadania. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i śledźcie mój kanał. Narka.